Cześć Wam. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam szybką naprawę tego oto iPhone'a sześć. Kupiłem go na O L X za sto złotych. Sprzedawczyni nie podała za wiele informacji, bo napisała jedynie, że poza uszkodzonym wyświetlaczem wszystko jest sprawne. Była to jednak dla mnie wystarczająca ilość informacji, aby kupić ten telefon. Czasami decyzje trzeba podejmować bardzo szybko, bo dobre okazje znikają z O L X z prędkością światła. Kilka dni później telefon był już u mnie i mogłem się mu przyjrzeć z bliska. Wyświetlacz nie tylko był pęknięty, ale również odseparowany od korpusu telefonu na górze. Musiał więc zaliczyć mocny upadek. Dotyk na szczęście działał, więc mogłem szybko sprawdzić, czy Touch I D, kamery, mikrofony i głośniki działają oraz sprawdzić kondycję baterii, która wynosiła aż osiemdziesiąt dziewięć procent. Telefon prognozował jako świetna okazja. Przy odrobinie szczęścia wymianie podlegać miał tylko wyświetlacz, co znacznie redukuje koszty naprawy, a zarazem maksymalizuje potencjalny zysk. Ponadto stary wyświetlacz, który pomimo pęknięcia nadal działa, mogę sobie zachować jako wyświetlacz testowy do innych szóstek, co ułatwi mi diagnozowanie ich uszkodzeń. Po otworzeniu telefonu od razu zauważyłem, że wyświetlacz był wymieniany. Zamienniki można łatwo rozpoznać, bo bardzo często mają pieczątki lub nalepki w dolnej części obok miejsca na przycisk Home. Niestety serwis, w jakim właścicielka wymieniła wyświetlacz, zrobił to w bardzo nieprofesjonalny sposób. Po pierwsze, jedna ze śrubek od blaszki przykrywającej gniazdko od wyświetlacza, digitizera, aparatu i Touch I D była za mocno dokręcona, a jej łeb był wyrobiony, uniemożliwiając odkręcenie. Próbowałem wielu metod odkręcenia jej, łącznie z niewielką ilością kleju szybko schnącego, jednak na marne, co niestety wymusiło na mnie rozwiercenie śruby, podobnie jak miało to miejsce w przypadku iPhone'a S E. Tym razem nie pokazałem tego na filmie. Po drugie, jedna ze śrubek mocujących aparat i głośnik rozmów do wyświetlacza nie była przykręcona, a latała luzem w telefonie. Śrubki te są różnych długości. Serwis je pomylił i za krótką śrubkę wkręcił w miejsce tej długiej i na odwrót. W związku z tym za krótka śrubka wypadła, a ta za długa mogła coś uszkodzić. Na szczęście za długa śrubka nie została wkręcona w żaden newralgiczny punkt, jak na przykład płytę główną, więc telefonowi nic się nie stało. Miejcie jednak takie rzeczy na uwadze, przeprowadzając naprawę iPhone'ów we własnym zakresie. Większość śrubek ma różne długości, a każda musi wrócić dokładnie na swoje miejsce, aby uniknąć przypadkowego uszkodzenia jednego z podzespołów telefonu. Ostatnim gwoździem do trumny serwisu była tasiemka od wyświetlacza. Ci, którzy kiedykolwiek rozkręcali iPhone'a sześć lub sześć S, na pewno już zauważyli, co tu jest nie tak. Otóż znajdowała się ona nad blaszką chroniącą wyświetlacz od tyłu, a nie pod nią. Narażało ją to na zbyt duży ruch i otarcia, co prędzej czy później mogłoby skutkować rozerwaniem i utratą w pełni funkcjonalnego wyświetlacza. Inżynierowie Apple nie zaprojektowali blaszki chroniącej L C D w taki sposób, aby później nie chować tasiemki w specjalnie wyznaczone dla niej miejsce. W pewnym sensie rysuje nam to obraz, w jaki sposób pracują takie serwisy. O ile popyt na naprawę telefonów jest duży, podaż również. Na rynku aż roi się od firm, które takie naprawy wykonują i konkurencja jest bardzo duża, co bezpośrednio przekłada się na ceny, które spadają. W związku z tym, że serwisy te pracują na niewielkiej marży, muszą zwiększyć ilość wykonywanych zleceń, a serwisanci pracują w pośpiechu, co skutkuje w naprawach wykonanych właśnie w taki sposób. Na szybko, niedokładnie, niepoprawnie. No cóż, Jak to mówią na Podlasiu, coś za coś. Wracając do naszej szóstki. Jak widzicie na filmie, jesteśmy akurat na procesie montowania starego przycisku Home do nowego wyświetlacza. Pamiętajcie, aby zawsze robić to bardzo ostrożnie. Przycisk Home jest częścią teoretycznie niewymienną i nie możecie go uszkodzić. Jeśli go zepsujecie, stracicie funkcję czytnika linii papilarnych na zawsze. Chyba że naprawicie telefon bezpośrednio w Apple. Koszty naprawy w Apple byłyby jednak tak wysokie, że aż skrajnie nieopłacalne. W każdym iPhone'ie z przyciskiem Touch I D wymiana wygląda odrobinę inaczej. Dlatego zawsze dokładnie przestudiujcie naprawę krok po kroku na jakiejś stronie internetowej lub filmie instruktażowym, zanim się jej podejmiecie. Nasza szóstka jest już naprawiona, złożona i w pełni sprawna. Pozostało nam teraz tylko wyczyścić telefon, założyć nowe szkło hartowane i etui i przejść do bilansu. Telefon kosztował nas sto złotych. Jedyną wymienioną częścią był wyświetlacz, który kosztował nas osiemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Zsumowane koszty wysyłki wyniosły pięć złotych, co daje nam sumę sto dziewięćdziesiąt cztery złote i dziewięćdziesiąt groszy. Telefon udało się sprzedać za dwieście pięćdziesiąt złotych, co daje nam zysk w wysokości pięćdziesięciu pięciu złotych i dziesięciu groszy. Całkiem niezły zarobek, biorąc pod uwagę, że pracowaliśmy na telefonie, który ma już swoje lata i stracił większość swojej wartości, a sama naprawa nie była skomplikowana. To by było na tyle w tym odcinku. Jeśli film Wam się podobał, zapraszam Was do obejrzenia innych produkcji na moim kanale. Trzymajcie się. Cześć!